Pieniądze działają na mózg jak narkotyk. Kiedy widzisz gotówkę lub cyferki na koncie, włącza się układ nagrody. To ten sam mechanizm, który reaguje na jedzenie, seks czy kokainę. Wygrana w totolotka? To nie tylko radość, ale też zastrzyk dopaminy. Nawet znalezienie 10 złotych potrafi podnieść nastrój. Dopamina, znana jako hormon szczęścia, sprawia, że czujemy się lepiej. Im więcej pieniędzy, tym więcej radości. To nie jest tylko mit. Badania pokazują, że pieniądze mogą uzależniać, a uczucie euforii przychodzi z każdą nową transakcją. Więc następnym razem, gdy zobaczysz banknoty, pamiętaj, to nie tylko pieniądze, to chemia w twoim mózgu. Pieniądze mogą być uzależniające, a ich wpływ na nas jest silniejszy niż się wydaje. Czy to nie fascynujące? 70% zniżki to pułapka na twój mózg. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego 70% zniżki tak łatwo przyciąga uwagę? Twój mózg uwielbia okazję, bo zamiast myśleć o oszczędnościach, widzi nagrodę. Kiedy widzisz te zniżki, dopamina w twoim mózgu zaczyna szaleć. Bierz, zanim ktoś ci zabierze, krzyczy. To dlatego kupujesz rzeczy, których wcale nie potrzebujesz. Wydaje się, że to świetny deal, ale w rzeczywistości to pułapka. Zamiast oszczędzać, wydajesz więcej, bo emocje biorą górę. Następnym razem, gdy zobaczysz ogromną zniżkę, zatrzymaj się na chwilę. Zastanów się, czy naprawdę tego potrzebujesz, czy to tylko chwilowa chęć. Pamiętaj, że nie każda okazja jest warta twojego czasu i pieniędzy. Zrób krok w tył i podejmij mądrzejsze decyzje zakupowe. Brak pieniędzy dosłownie zmienia sposób, w jaki myślisz. Stały stres finansowy wpływa na korę przedczołową, która odpowiada za logiczne podejmowanie decyzji. Kiedy brakuje funduszy, mózg zaczyna działać w trybie przetrwania. To prowadzi do impulsywnych wyborów, które mogą pogłębiać problemy finansowe. Na przykład, zamiast oszczędzać na ważne wydatki, można wydać ostatnie pieniądze na coś niepotrzebnego. To błędne koło biedy, które trudno przerwać. Czując ciągły stres, trudniej jest myśleć racjonalnie i planować przyszłość. Dlatego tak ważne jest, aby znaleźć sposoby na zarządzanie finansami i zmniejszenie stresu. Nawet małe kroki, jak budżetowanie, mogą pomóc w odzyskaniu kontroli. Zrozumienie, jak brak pieniędzy wpływa na myślenie, to pierwszy krok do lepszej przyszłości. Mózg bogacza myśli inaczej o empatii. Badania pokazują, że większe bogactwo może obniżać wrażliwość na emocje innych. Osoby z wyższym statusem mają tendencję do mniejszej reakcji na sygnały emocjonalne, co może prowadzić do braku empatii. Kiedy skupiamy się na pieniądzach, nasz mózg dosłownie przestaje reagować na cudzy ból. To jakby zyski finansowe zamieniały nas w roboty, które nie dostrzegają cierpienia innych. Warto zastanowić się, jak bogactwo wpływa na nasze relacje. Czy sukces materialny oznacza, że stajemy się mniej wrażliwi?
Może czas na refleksję i przypomnienie sobie, jak ważna jest empatia w codziennym życiu. W końcu prawdziwe bogactwo to nie tylko pieniądze, ale także umiejętność zrozumienia i wsparcia innych. Empatia to klucz do lepszego świata. Mózg nie pragnie bogactwa, pragnie nagrody. Pieniądze to tylko symbol, a nie cel sam w sobie. Kiedy myślisz o pieniądzach, nie chodzi o same złotówki, ale o emocje, które za nimi stoją. To uczucie bezpieczeństwa, spełnienia czy wolności. Mózg reaguje na obietnice nagrody, które pieniądze mogą przynieść. To dlatego tak łatwo wpaść w pułapkę konsumpcjonizmu. Każdy zakup to mała nagroda, która daje chwilową satysfakcję. Zamiast gonić za pieniędzmi, warto skupić się na tym, co naprawdę przynosi radość. Uczucia związane z osiągnięciami, relacjami czy pasjami są znacznie cenniejsze. Pieniądze mogą być narzędziem, ale to emocje kształtują nasze życie. Zrozumienie tej różnicy może zmienić podejście do bogactwa i szczęścia. Bogactwo działa jak narkotyk. Im więcej masz, tym mniej satysfakcji przynosi każda kolejna suma. To zjawisko znane jako adaptacja hedoniczna. Kiedy dostajesz podwyżkę lub wygrywasz na loterii, początkowo czujesz euforię. Jednak z czasem ta radość zanika, a nowe pieniądze stają się normą. Mózg przyzwyczaja się do nagrody, a potrzeba większej dawki staje się nieunikniona. Zamiast cieszyć się z posiadanych dóbr, pojawia się pragnienie więcej, lepszego samochodu, większego domu, droższych wakacji. To pułapka, w którą wpada wiele osób. Kluczem do prawdziwego szczęścia nie jest gromadzenie bogactwa, ale umiejętność doceniania tego, co się ma. Warto czasem zatrzymać się i zastanowić, co naprawdę przynosi radość. Czy bogactwo to błogosławieństwo, czy przekleństwo? Czas na refleksję.